Jarla widzę nie ma, to szybciutko go podsiadłem tylko na chwilę. Jestem przez chwilę tylko Dawid Podsiadło. Hej, cześć, witajcie, Paściak z tej strony, a to kolejny odcinek z The Elder Scrolls pięć Skyrim. Chodź tu, Andrzej, przeniesiemy cię na bok, żebyś tutaj nie przeszkadzał. Posłuchajcie, między odcinkami wgrałem parę modyfikacji, po, pokombinowałem coś z nimi tutaj. Ehm, nie wiem, czy takie światło piękne było w tamtym odcinku, wydaje mi się, że nie. E, także, także no generalnie e, parę modyfikacji powgrywałem, trochę działają. Zresztą dużo było pierdzielenia się z tymi modami, ale dobra, niech będzie. Wszystkie nowe mody będziecie mieć oczywiście wypisane w opisie e, filmu, ale coś przy eksportacji modów się zepsuło i nie mam peleryny przy sobie. Trzeba pójść do sklepu i jakoś czym prędzej zakupić. Spójrzcie, jaka ciemna noc. Ciemno już. Zgasły wszystkie światła. A nie, tam się świecą jakieś tu, tu, tu. Idziemy do sklepu, idziemy do gospody, bo to też jest jedna z rzeczy, którą muszę załatwić. I moi drodzy, dzisiaj pędzimy na smoka. Na smoka plus chciałem, bo sam smok to raczej jest kwestia e, krótka stosunkowo. E, oprócz smoka chciałem jeszcze załatwić e, co nieco z, e, z... tylko muszę zorientować się, gdzie to jest. To, Srebrna Ręka, porozmawiaj ze Skiorem. Um, a może od razu porozmawiamy ze Skiorem, co? To nie głupie w zasadzie. Tylko czekajcie, najpierw się wyśpijmy i kupmy sobie... Tylko najpierw, poczekajcie, najpierw się wyśpimy yy, i, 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 i kupimy sobie ten płaszcz.
Kolonistów łowców. Usiądź i ogrzej się. Jeśli szukasz To magia? Ostrożnie, proszę.
Okej.
Jasne. Masz dobę.
Okay. Dzięki.
Zaprowadzę cię do twojego pokoju.
Ja wiem, ja wiem jak trafić, spoko, spoko.
Zaśpiewaj.
dwunasta rano, obudzimy się o dziesiątej, no bo o dziesiątej będą otwarte wszystkie sklepy. I pierwsze co zrobimy, to pójdziemy sobie, tak jak mówiłem, do sklepu po jakąś pelerynę, bo mam te, które miałem przy koniu, też mi niestety zniknęły, nie wiem dlaczego.
Daj znać potrzebować.
Nie do końca rozumiem, ale, ale, ale stało się, no trudno.
Nie teraz, pracuję.
Zjedzmy sobie szybciutko coś. Um, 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 um. O, wystarczyło, super.
Ty zawsze pracujesz.
Pobagowały się te nazwy, nazwy yy, miejsc, yy, niestety, jak się...
Po prostu spaceruję.
Znaczy nie wszystkie, to jest dziwne.
Myślę, że chorągwiana klacz przetrwa beze mnie.
Na przykład, o, Belethor General Goods, czyli wie, sklep wielobranżowy u Beletora. E, niestety się zbagowało tutaj i, i coś tutaj nie działa tak jak powinno.
Odejdź!
Co odejdź?
Nie powinno cię tu być!
No to przecież masz otwarte tempa szczało. Boże, no to u kogo? Tego może tutaj, łuczarza. Albo u kowala tam, dobra, jeszcze kowal jest zawsze. Pijany łowca, no widzicie, tutaj działa normalnie. Nie wiem, o co chodzi.
Mam tu coś dla każdego. W razie jakichś pytań zawołaj. Witaj, przyjacielu. Potrzebujesz jakichś zapasów łowieckich?
Witaj.
Rozejrzyj się.
Mm.
Yy, może jakąś pelerynę? Nie masz.
Kolejny bardzo zadowolony klient.
No średnio zadowolony, bo nie masz peleryny dla mnie. Ja liczyłem na to, że pelerynę jakąś znajdziemy.
Nie chcemy kłopotów.
W środku jest ich jeszcze więcej.
Mm, dobrze.
Najlepszą broń i pancerze.
Daj mi w takim razie, bardzo cię proszę, pelerynę. Powtarzam. Co? Co to? Mamy taki, taki ten? Tylko że to kosztuje cztery tysiące, mnie niestety na to nie stać. Swoją drogą już tu jesteśmy. Może ja ci co nieco posprzedaję, co? Zawsze coś sobie zarobię w ten sposób. Ale tu chyba za dużo ty nie chcesz zarobić ode mnie.
Zajrzyj do sklepu, jeśli
No Beletor, Beletor będzie miał na pewno. Kurde, że mi poznikały te rzeczy. To mówię, przy przenoszeniu modów, wiecie, ym, się zepsuło niestety te, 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 te wszystkie rzeczy, co miałem.
Ma każdego. W razie jaki wszystko jest na sprzedaż. Wszystko! Gdybym miał siostrę ją... Rozejrzyj się.
Też bym sprzedał, dobrze. Yy, futrzany z posłaniem. Wybitnego rycerza. Ja nie mogę chodzić po, po sklepach takich, bo ja wszystkie te, te ja bym już brał. No ale jest problem, bo nie ma. Nie ma tego, co chciałem. Kurczę pieczone. A jaki w ogóle mamy teraz plecak? Swoją drogą. Kondycja zwiększona. A jest tutaj może taki łuki? O! Tylko bez posłania jakby był. Nie ma. Chociaż w zasadzie i nawet ten plecak, który my aktualnie używamy, on chyba nie jest już na, aż tak nam potrzebny, tak szczerze mówiąc. Z tego względu, że faktycznie daje bardzo duży udźwig, to nie ma co tutaj mówić, że nie.
Kiedyś.
Aczkolwiek, yy, no my mamy teraz konia, mamy, mamy też towarzysza. Wydaje mi się, że nie potrzebujemy... O Jezu, chciałem ci posprzedawać jakieś rzeczy, zapomniałem.
Z pewnością znajdziesz to, czego kupiłbym nawet kogoś z twoich...
Wydaje mi się, że nie potrzebujemy aż tak tego wszystkiego, co ten... Tu nie mamy chyba nic, bo to wszystko chcę raczej zostawić sobie. Dia... O, a może by zenchantować to? To sprzedamy, nie potrzebuję tego. Kowalstwo zostawimy. Okazji. No i teraz pytanie, czy ja tego... Ja wszystkie te rzeczy te będę zostawiał, bo to na pewno można zenchantować i zawsze to magię podnosi. Znaczy ten, ten. Jak tutaj? Yy, truciznę wszystkie chyba bym posprzedawał, ale nie u ciebie, tylko u babeczki obok. Te zwoje też zostawię, bo to wszystko... No może kupić ten u góry i tak tam musimy jeszcze się wrócić jednak. Yy, stąd zostawiamy. I tu jakieś, o, ametysty i tak dalej. To jest to, co mówiłem w ostatnim odcinku. Zostawiamy, żeby sobie móc robić z tego e, różne właśnie świecidełka.
Pamiętaj, że dam ci najlepszą cenę.
No taki ametyst załóżmy będzie kosztować sto, a już e, na przykład pierścień z ametystem bądź, e, bądź ten naszyjnik z ametystem będzie kosztować na przykład sto pięćdziesiąt.
Po prostu spaceruję.
Zawsze to jest jakaś tam kaska więcej, a przy okazji zrobimy trochę kowalstwa, zaklniemy go, to zawsze ta cena się znacznie zwiększa, nie?
Myślę, że chorągwiana
A przynajmniej no, nie musi być to nawet na, na jakiś mega super e, enchant przecież, no nie? I dobra, chodzi mi Skyrim całkiem spoko.
Mam, odnosiłem wrażenie, że będzie mi chodził bardzo źle na, na moim komputerze. Ale radzi sobie póki co całkiem, całkiem. No nie mówię, nie, nie spodziewałem się tego, ni cholery.
Zazdroszczę ci szansy ujrzenia smoka z tak blisko. A więc pragniesz zgłębić wiedzę tajemną.
A, bo oni tam poszli do tego smoka, no właśnie. Sorki, ja zapomniałem o tym. No to wszystko ci mogę posprzedawać. Pytanie, czy ty masz tyle pieniędzy? O, na styk. No dobra. Mhm. To zostawiam. I to też wszystko zostawiam.
Wiesz co? Jeśli masz zadat...
Wy spadaj stąd. I to jest zdejmij zaklęcie, czyli to mogę zdjąć, nauczyć się, proszę bardzo. Kowalstwa zostaje i okazji też zdejmiemy. I oprócz tego mamy tutaj rzeczy strzelectwa to mam, dobra. Od razu sobie zaklniemy jakieś rzeczy, tylko czy... O, mam drobny, super. Dwie rzeczy mogę zaklnąć jak najbardziej. Co mi tu zwiększy całkiem cenę tego? O, dwieście... O, światło! O, no tak! Faktycznie. Ej, swoją drogą nie opłaca się ładować tutaj większego klejnotu duszy niż ten mały. Chyba że to wtedy jest, wiecie, tak jakby radius dookoła inny, no to wtedy może tak. Ale super. Zaklniemy sobie w ten sposób i zaklniemy sobie też o te rzeczy. Szkoda, że nie... O Jezu, to, to sprzedam. Światło. tysiąc pięćset. Uuu, fiu, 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 fiu. Ekstra. A czy ja mam w ogóle jakiś naszyjnik na sobie? Tak off-topem? Nie mamy. W ogóle nie mamy. To może zaklnę sobie to w takim razie w taki sposób, jak mnie faktycznie to interesuje. Ten z diamentem na przykład. Albo ten zwykły już nawet nie, niech będzie. Co ja potrzebuję najbardziej? Udźwig. A udźwigu ile mogę mieć? A z tym kamieniem, kamieniem duszy to mało akurat. Wzmocnienie łucznictwa może? Albo to doświadczenie większe. Hmm. Wiecie co zrobimy?
Nie wysuwaj się zbytnio naprzód.
Zrobimy takie coś. Światło. I drobny klejnot duszy. I stwórzmy sobie to. Sprzedamy to temu gościowi, jeśli będzie miał pieniądze. A, będzie miał pieniądze, bo kupię od niego klejnot duszy.
A więc pra...
Właśnie. I sobie tam ten srebrny, zwykły naszyjnik. Proszę pana. A, bo to tak jak mówiłem, nie masz złota. Dobrze. pięćset i sześć, jest, no powiedzmy sześćset, siedemset. Czyli my musimy od ciebie kupić coś za takie pieniądze. Żeby, o Jezu, no to dupa, coś mi kupili. No dobra. Przynajmniej nie stracimy tyle, ile byśmy mogli stracić, no. Już niech będzie. To sprzedamy. A to to nie kowalstwa, to nie, przepraszam, źle przeczytałem. I to ci sprzedam.
A więc pragniesz zgłębić wiedzę tajemną.
Już miej sobie, niech ci służy, gnojku. I teraz tak, pyk. I teraz możemy dopiero patrzeć, co tutaj się opłaca. Mm, gratka, premia do lekkiego pancerza, magię zwiększa, premia do przemiany, premia do przywracania, premia do udźwigu dwadzieścia jeden punktów, premia do zdrowia, Wzmocnienie łucznictwa jedenaście procent, zapewnia cztery procent więcej doświadczenia. To jest bardzo fajne. Światło się nie opłaca. Jedyne faktycznie co myślę sobie, żeby dać, tylko jeszcze bym sobie spojrzał na to, jakie mamy aktualnie rzeczy na sobie. Lekka zbroja skuteczniejsza, cztery doświadczenia, lekka zbroja i łuki zadają. Mój łuk, o, tu mam jeszcze taki pierścień na sobie. Mój łuk generalnie jest taki, że ja na niego nie narzekam absolutnie, więc wydaje mi się, że tutaj na łuk nie będę raczej chciał tego dawać. Albo doświadczenie, albo tą premię do udźwigu i całkiem wywalić plecak, który aktualnie mamy. Strasznie mnie irytuje to, jak on wygląda na naszych plecach. Po prostu wygląda totalnie paskudnie. Więc może w ten sposób sobie zadziałamy. Jeszcze myślę nad tym do przemiany albo do przywracania, ale same te czary yy, się nie opłacają. Opłaca się zdejmować z oto, oto, tylko nie mogę to na pierścień dać. Że premia do przywracania i regeneracja magii, żeby to były dwa od razu za jednym razem, niżeli, wiecie, takie, takie pojedyncze. Dobra, dajemy tą premię do udźwigu. Chyba najlepszy pomysł, przynajmniej na ten moment. <clears throat> Przynajmniej na ten moment. A za jakiś czas, jak sobie będziemy mieć lepszy naszyjnik jakiś, a ja amulet, amulet Arkaja ja tu mam. Ale to zdrowie się nie opłaca mieć więcej. To mało daje. Tobie damy Arkaja amulet. Ty masz jakiś ten?
Ty i...
Masz tylko na ten, dobra. Pyk. Damy ci to i sobie noś. Żebyś miała więcej zdrowia. No i teraz ten plecak, który mamy, możemy się go całkowicie pozbyć. Ja mogę sobie po prostu sprzedał, albo nie, dam go na konia, niech będzie, w razie czego to, to będę go sobie miał. Um, będziemy mieć jakieś dwieście dwadzieścia, dwieście dziesięć udźwigu i to jest raczej wystarczająco. Jakby była bardzo lipa, albo bym dowiedział, że wchodzimy w jakieś miejsce, gdzie naprawdę będzie dużo tego przeszukiwania i tak dalej, jakieś katakumby, to wtedy będę sobie brał plecak. Jeszcze się czym prędzej wrócę po, po płaszcz z towarzyszy, bo w końcu jestem towarzyszem, to czemu mam tego nie zrobić? Możemy ruszać na smoka. Ten smok już nam się nie może doczekać chyba mnie, co? Ale tu na pewno gdzieś znajdę szybciutko płaszcz i możemy lecieć. No na dole będzie. Ukradłem, trudno. Dalibyście mi... O, jest płaszcz. Peleryna towarzyszy. To już jest normalnie przetłumaczone. Nie wiem, to przez to, że ja nie jestem zajebiście najlepszy, jeśli chodzi o, o te wszystkie e, <laughs> nasze niestety modyfikacje, to po prostu mi się to baguje wszystko, ale mam nadzieję, że w końcu mi się uda dojść do perfekcji z tym, że będzie wszystko fajnie działać i dobrze. Nie wiem, to jest może kwestia moda, którego używam do tych, znaczy może to jest kwestia programu, którego używam do tych, yy, tych modów, no sam nie wiem teraz. Pelerynę też możemy zaklnąć na pewno w jakiś, spo-, w jakiś sposób, więc to też trzeba będzie zrobić. Ale to kiedy indziej.
Ej ty! Szukamy kogoś w białej grani i zapłacimy dobry pieniądz za informację.
Pewnej kobiety, nie tutejszej.
Kogo szukacie?
Jest Redgardką, jak my. Nie używa pewnie swego prawdziwego imienia. Zapłacimy ci za wszelkie informacje dotyczące miejsca jej pobytu. W Białej Grani nie jesteśmy mile widziani, więc jeśli się czegoś dowiesz, będziemy czekać w Rorikstead.
Mhm. No dobra. Myślę, że nie powiedziałeś mi więcej z tego względu, że, że nie chcesz mi więcej powiedzieć, więc nie będę cię nawet dopytywał.
W końcu ją znajdziemy.
Poza tym za bardzo nie chce mi się z tobą rozmawiać, tak szczerze mówiąc, gościu, także, także się wypchaj. Dobrze, koniku, jeszcze pochowasz mi parę rzeczy. A, jeden z was napisał, żebym się przygotował, jeśli chodzi o ilość strzał na tego smoka, więc pozwolę się wypróć z wszystkich tych strzał, których mamy useless, te lodowe i, i te błyskawice i tak dalej, to wszystko sobie zostawiam, bo to naprawdę mi się opłaca nosić. I szkoda mi zresztą wywalić. I tutaj jeszcze sobie pochowamy jakieś rzeczy i już możemy działać. I między innymi plecaczek. Pyk. Niech to sobie leży w, w tym. Mięsko. Ja się boję, że no mi zaraz zabraknie miejsca znowu. Bam, bam, bam. Tą ksiągę miałem użyć. Całe szczęście mój konik pomieści bardzo dużo przy sobie, także dla mnie bomba. Dobra, pędzimy, słuchajcie. Pędzimy, bo smok czeka, a smok czekał wiecznie, wiecznie nie będzie, więc musimy tutaj e, czym prędzej się, się zająć tym tematem. Kurde.
Ale wygląda na to, że tu był. Wiem, że sytuacja nie wygląda najlepiej, ale musimy dowiedzieć się, co się wydarzyło.
No jara się wszystko.
I sprawdzić, czy ten smok wciąż gdzieś tu się czai. Rozproszyć się i poszukać ocalonych. Musimy wiedzieć, z czym mamy do czynienia.
No dobra. No okej. Troszkę bym sobie zjadł szyb-, szybciutko jeszcze przed tym smokiem, bo to widzę, że troszkę głodnieje. A wygłodzony Kubuś to nie jest dobry, dobry pomysł w ogóle na wszystko, z tego względu, że będzie zadawał mniejsze obrażenia. Mm, wejdźmy sobie do wieży może. O, siemanko.
Nie, wracaj! Ciągle tu jest. Złapał Hrokiego i Tora, kiedy próbowali uciekać.
Mhm.
Niech Kinaret ma nas w swojej opiece. Znowu
Jest! Dobra, słuchajcie.
Nadlatuję! Znajdźcie osłonę i nie pudłujcie!
Myślałem, że go trafię jeszcze, by było super. Ale muszę mieć lepszego cela. Czekajcie, strzały sobie zmienimy szybciutko. Na lepsze. No i słuchajcie, w ten sposób zaczynamy tak naprawdę... Gdzie ty jesteś? Tutaj. Tak naprawdę rozpoczynamy, słuchajcie, no piękny kawał historii w Skyrimie. Oj, chybiłem. Tak mu strzału chybić, cholera jasna. Orkowy? Nie, może ta pradawna.
Za białą stać! Za Skyrim!
O kurde. W ten sposób zaczynamy tak naprawdę kawał fajnej historii Skyrimowej, bo te smoki to jest jednak nieodłączny element y, gry naszej, więc tutaj definitywnie będziemy z tymi smokami sobie walczyć, będziemy robić polowania na smoki definitywnie. To jest coś, co na pewno ja bym chciał z tego względu, że smoki dają coś, co nie, nie możemy zdobyć w żaden inny sposób. Więc, więc tutaj musimy się tym tematem koniecznie zainteresować, ale to na spokojnie będziecie wiedzieć za niedługo, o co chodzi. Ale z tego co widzę, ten smok jest całkiem okej, w sensie przez to, że on może zająć się rzeczami innymi, w sensie innymi żołnierzami i tak dalej, to naprawdę idzie mi całkiem, całkiem, nie zajmuje się stricte mną. Tak w walce jeden na jeden zapewne byłoby troszeczkę ciężej.
Kaj prowadzi mnie
Myślałem, że się ile trafię. Ciekawe, czy smoki dają duszę. W sensie, że normalnie mógłbym go zakląć kamieniem i... Możecie dać znać w komentarzach, bo ja nawet nie wiem tego tak szczerze. Chłodno jest mojej postaci. Ojeju, no trudno. O kurde. Wycofajmy się, wycofajmy się. Ale podpalamy go, co chwilę widzę ogień u niego. To znak, że go podpalamy, to znak, że dzia- dobrze działa mi łuk na niego. Gdzie ty jesteś? Tutaj. Zostaw mnie! Koło mnie dosłownie wylądował. Chciałeś mnie capnąć, gnoju. Ale jestem troszkę pipka, nie? Że z łuku tak z boku gdzieś coś. No ale ja się boję, że on mnie wpier... Po prostu. Hmm. Gdzie teraz wylądujesz, gnojku? O cholera, dobra. Ciekawe, czy mi się to opłaci. Bang. Ale jego się nie opłaca tym bić, bo jemu to nic nie daje. W sensie, jedyne co, no to faktycznie zadaje mu obrażenia od samego miecza, ale enchant jako tako nie daje mu obrażeń. Więc się nie opłaca go w ten sposób atakować. Czemu to tak weź usiąść na dupie? Tak sobie powalczmy chwilę. O, ostro dostaje. Chyba się nie spodziewał tego, co? Ale jesteś tylko przetarciem tak zwanym. Później same smoki już będą do mnie przylatywać. Tak mi się wydaje, że to się odblokowuje w takim, po tej, po tej misji właśnie takim, takie coś, że, że te smoki same po prostu przylatują, nie? Um, więc chcąc nie chcąc tak będzie się zdarzać, że będziemy od czasu do czasu musieli po prostu sobie takiego smoka pokonać. Czekajcie, zmienię sobie strzały znowu na orkowe. Boom. Dobra. Ale dostajesz po dupie, gnoju. Już ostatnie szlify tak naprawdę jest po tobie, gościu. A może by tak dwuręczną?
No. No, daj mi inną kamerę. Co? Czemu widzę dupę smoka?
Upewnijmy się, że ten przerośnięty jaszczur naprawdę.
Czemu widziałem dupę smoka przy takiej sytuacji ładnej, tak ładnej akcji?
Dobre macie oko, chłopcy.
Ach, no trudno.
Wszyscy za mną!
I w tym momencie dzieje się coś, co my jako gracz, jako postać możemy robić w Skyrimie, czyli przejmować duszę smoków i... I zaraz się dowiecie co, tylko sobie poodzyskam jakieś rzeczy. Poodzyskam? Poodzyskam. Stalowa strzała, złoto i jakaś buława. To może ty, koleżaneczko, coś poniesiesz, co?
Potrzebujesz czegoś? Jeśli tego chcesz.
Bo już nie mam plecaczka, już jestem, mam problem. Ale masz dużo miejsca, o Jezus Maria, no to fajnie, bardzo mnie to cieszy.
A więc prowadź.
A więc prowadź, no dobra. Ale się dzieje, co? Ale wszyscy patrzą. Tak samo i ty, elfko, widzisz? Spójrz, nie jestem byle kmiotkiem.
Nie wierzę własnym oczom. Ty jesteś smoczym dziecięciem.
Smoczym dziecięciem? Co masz na myśli? O, proszę, nawet trafiłem.
W najstarszych opowieściach z czasów, gdy w Skyrim żyły smoki, smocze dziecięta zabijały smoki i kradły ich moc.
Widzę w twoich oczach żądzę walki. Wszystkich, którzy staną ci na drodze, z pewnością czeka.
Z tobą też tak było, prawda? Udało ci się wchłonąć moc smoka.
No, tak mi się wydaje. Może masz rację.
Możemy to sprawdzić. Spróbuj krzyknąć. Jeśli wierzyć starym legendom, jedynie smocze dziecięta potrafią krzyczeć bez przygotowania, tak samo jak smoki.
Smocze dziecię?
Okej.
O czym ty
Okay. Ja sobie w ogóle muszę i tak, i tak to zrobić, żeby przypisać sobie właśnie krzyk nieugiętej siły, bo to nam się odblokowało przy, przy zabijaniu tego smoka.
mówisz?
Mm, możemy sobie w ten sposób nosić to i używać krzyku.
Zgadza się.
Spójrzcie, jak to działa.
Mój dziadek opowiadał historię o smoczych dzieciętach, w których żyłach płynie smocza krew, jak sam Tiber Septim.
Odsuń się, babo. Fus!
Nigdy nie słyszałem, żeby Tiber Septim zabijał smoki.
Tylko to nam się musi załadować na górze. Dobra, walić to. Na ten moment... O!
Wtedy nie było żadnych smoków kretnie.
A ja cię znam. <laughs>
Wracają po raz pierwszy od...
Na ten moment zostawiamy ten temat, słuchajcie. No co? Zostaliśmy smoczym dziecięciem oficjalnie. Wchłonęliśmy duszę smoka. Mm, zrobiliśmy to bardzo naturalnie swoją drogą. Ale co? Co jest najważniejsze w tym wszystkim teraz? Najważniejsze jest to, żeby wrócić do Jarla i powiedzieć mu, jak sytuacja się ma, bo oprócz tego, że smok faktycznie został zabity, to jego strażnica została zniszczona, więc to jakby dobrze by było mu powiedzieć, żeby zdawał sobie po prostu sprawę z tego, że tak jest. Nie wiem, o co chodzi z renderingiem w tym moim Skyrimie. Wszystko przez te mody. Masakra. Może tu mam coś zategowane, co? Grafika.
Nie no, tu mam wszystko na full. Jeszcze będę musiał sobie po, pogrzebać w, tych, w tym launcherze takim defaultowym, co się włącza zawsze przed grą. A będziemy widzieć. Pokombinuję i wrócę do was. O. Dovahkiin. Okej. Dovahkiin, co oznacza oczywiście e, smocze dziecię. Tak mi się wydaje zresztą. Ale chyba dobrze mi się wydaje, tak mi się, że raczej chyba dobrze myślę. Jarlu mój Jarlu, czy wiesz, co się wydarzyło? Czy zdajesz sobie sprawę z tego, co się stało? Nie wiesz, no bo skąd masz wiedzieć? A ja przybywam, żeby ci to powiedzieć.
Co u...
Co u... What the... Siemanko.
Dobrze, nareszcie jesteś. Jarl cię oczekuje.
Mhm.
Przecież były wezwania.
No dobra.
Cóż innego mogły oznaczać?
Siemanko.
Siwobrodzi.
Właśnie o tobie rozmawialiśmy. Mój brat prosi cię na słowo.
O. No i proszę.
I co się stało w strażnicy? Był tam smok?
Był. Ehm, wieża strażnicza... Strażnicza... Str pff, co ja gadam? Wieża strażnicza została zniszczona, ale zabiliśmy smoka. To jest najlepsze chyba.
Wiedziałem, że mogę liczyć na Irileth. Ale musi być w tym coś więcej.
Mhm. Okazało się, że mogę być kimś, kogo nazywają smoczym dziecięciem. Gdy smok umarł, przeszła na mnie z niego jakaś moc. To jest takie fajne, enigmatyczne trochę, nie? Weźmy sobie to.
Więc to prawda. Siwobrodzi naprawdę cię wzywali.
Siwobrodzi.
Mistrzowie drogi głosu żyją w odosobnieniu, wysoko na zboczach gardła świata.
Czego na mnie chcą ci siwobrodzi?
Podobno smocze dziecię jest obdarzone głosem, zdolnością koncentrowania energii życiowej w tuum albo krzyk. Jeśli naprawdę jesteś smoczym dziecięciem, mogą nauczyć cię korzystania z tego daru.
Nie dotarł cię grzmiący dźwięk, gdy otwarły się przed tobą wrota Białej Grani? To głos siwobrodych, wzywających cię na wysoki Hrothgar.
A, dotarł, dotarł.
Coś takiego nie miało miejsca od wieków, co najmniej. Od kiedy sam Tiber Septim został wezwany, kiedy był jeszcze Talosem z Atmory.
O, widzisz?
Hrongarze, uspokój się. Co ten cały norski nonsens ma wspólnego z naszym gościem?
Jest silny, to prawda.
Oj, nie chcesz go wkurwczać.
Ale nie widzę żadnych oznak świadczących o tym, by miał być, jak mówią, smoczym dziecięciem.
Norskie bzdury? Ty nadęty ignorancie. To nasze święte tradycje wywodzące się z czasów pierwszego cesarstwa.
Hrongar, nie bądź taki surowy dla Aveniciego.
Oczywiście nie chciałem nikogo urazić. Po prostu nie rozumiem, czego mogą od niego chcieć siwobrodzi.
A ty mi zazdrościsz, taka prawda.
To sprawa Siwobrodych, nie nasza.
Gnoju.
Cokolwiek się stało po tym, jak smok zginął z twojej ręki, obudziło to coś w tobie, a Siwobrodzi to usłyszeli.
O, widzisz.
Skoro oni uważają, że jesteś smoczym dziecięciem, to kimże jesteśmy, by się spierać?
No to prawda.
Lepiej natychmiast idź do Wysokiego Hrothgaru. Nie można ignorować wezwania Siwobrodych. To wielki zaszczyt.
Wielki zaszczyt, no dobrze.
Wiesz, zazdroszczę ci. Ponownie przejść siedem tysięcy stopni. Wiesz, że kiedyś odbyłem tę pielgrzymkę?
Aha, bo to jest... Mm.
Wysoki Hrothgar to bardzo spokojne miejsce.
To jest ta góra, największa góra w Skyrimie.
Bardzo odizolowane od utrapień świata.
To tam idziemy, tam mamy iść, do Siwobrodych.
Ciekawe, czy Siwobrodzi zauważą, co się tu dzieje. Wcześniej niczym się nie przejmowali. Ech, nieważne. Idź do Wysokiego Hrothgaru. Ucz się od Siwobrodych.
No dobrze.
Smocze dziecię, dziękuję za oddanie wielkiej przysługi mnie i mojemu miastu. Korzystając z mojego prawa jako jarla, nadaję ci tytuł Tana Białej Grani. To największy zaszczyt, jakim mogę cię obdarzyć.
Proszę bardzo. No i pięknie. Dziękuję ślicznie.
Przydzielam ci Lidię jako osobistego huskarla oraz tę broń z mej zbrojowni, stanowiącą symbol twojego urzędu.
Okej.
Powiadomię też strażników o twym nowym tytule. Teraz nie mogą traktować cię jak zwykłego śmiecia, prawda?
Prawda? Też się tak z- zgadzam z tym.
Smocze dziecię, to zaszczyt, że jesteś tanem naszego miasta.
Tanem, no dobra.
Wracajmy do interesów, Proventusie. Nadal musimy bronić miasta.
Czyli jesteśmy tanem. Tego orężu z tego co widzę chyba nie dostałem. Przynajmniej nie widzę. Norski topór bojowy, no nie dostałem. No trudno, może sobie zapomniał.
Tak, mój panie.
Ale oprócz tego, jak on powiedział, że mamy Lidię, Lidię jako Huskarla. Siemanko.
Jestem twym huskarlem z nadania Jarla. To zaszczyt ci służyć.
Bardzo jest mi miło, ale niestety muszę ci podziękować, bo mamy tutaj swojego ziomeczka.
Do następnego razu.
Ale będę o tobie pamiętał, że tu jesteś, w razie gdyby coś się wydarzyło z tamtą wcześniejszą, to, to przyjdę po ciebie. Słuchajcie, na ten moment z kwestię smoka zostawiamy sobie na boku, z tego względu, że Siwobrodzi, sami zresztą zobaczcie, w którym to jest miejscu, em, tutaj u góry, dokładnie. Więc to jest wyprawa naprawdę, no duża wyprawa po prostu. No widać ten zamek tutaj. No, to jest taki zamek, to jest takie, taka, taka świątynia, więc tam musimy się wybrać, ale to na spokojnie. W, w kolejnym może, czy może w jeszcze kolejnym odcinku. Na ten moment chciałbym zająć się czymś, co mówiłem wcześniej, czyli, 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 czyli Srebrna Ręka. Porozmawiaj ze Skiorem. To jest coś, co mnie bardzo interesuje z tego względu, ze Skiorem można by było porozmawiać, bo Skior jest, Skior jak nas wzywa, to to jest zazwyczaj, zazwyczaj coś ważnego, aniżeli te misje takie byle jakie, bo Towarzysze dają takie misje, takie gówno misje, to są, wiecie, międzyfabularne, ja to nazywam. A oprócz tego są właśnie wątki takie ważne, jak ten na przykład, gdzie wyzywa nas właśnie jedna, jeden z tych towarzyszy i już coś chce poważnego od nas.
Witam cię.
Skiorze, chciałeś coś ode mnie.
A, jesteś.
Witam. Chcesz ze mną porozmawiać? Czym jest przy... A to to pierwsze.
Tak. Tym razem zaplanowałem coś trochę innego. Ale nie jest to przeznaczone dla wszystkich uszu. Spotkajmy się dziś w nocy w podziemnej kuźni.
Okej.
Jeszcze porozmawiamy.
No dobra. Gdzie znajdę podziemną kuźnię? Jeszcze tylko zapytam.
Zapomniałem, że się nie orientujesz. Pod niebiańską kuźnią. Tam, gdzie pracuje Eorlund. Drzwi są ukryte, ale pokażę ci drogę.
No dobra.
Do następnego razu.
Dobra, to może jednak chyba zostawimy to faktycznie na drugi, kolejny odcinek, z tego względu, że tutaj widzę, że będzie się działa jakaś fajna akcja, więc tutaj sobie zostawiamy. Dziękuję pięknie, że oglądaliście, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!